Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o tym, jaka jest odpowiedzialność Kościoła Polskiego za to wszelkie zło, które w Polsce dzisiaj się dzieje, albo inaczej, co by było, gdyby Kościół nie poparł Okrągłego Stołu. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania. Nim przejdę do tematu, dwa ogłoszenia, przypomnienia. Jest w sprzedaży czwarta książka księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengi, Sekta Bergoglio, z podtytułem Potrzebna kontrrewolucja katolicka. Najmocniejsza książka księdza arcybiskupa, bardzo ważna. I druga książka, czwarta książka, też czwarta, Chrisa Klinsky'ego W mackach fundacji. Nie wiem, czy to był dobry tytuł, bo ludzie patrzą fundację, to jest nic ciekawego, a to bardzo ważne, dlatego że tak się zrobiło, tak się zaczęło w Stanach Zjednoczonych, że fundacje stały się podstawowymi narzędziami przejmowania władzy, zmiany świadomości, zmiany aksjologii, dechrystianizacji i tak dalej. Wracając do tematu. Jestem od września w trakcie pisania takiej książki pod tytułem Grzechy główne Kościoła Polskiego. Pomysł tej książki wziął się stąd, że nagle od dwa tysiące dwudziestego roku uświadomiliśmy sobie w tych zmienionych czasach, że Kościół nie jest taki, jaki myśleliśmy, że jest w nim wielki kryzys, że jest masę herezji, jakiegoś modernizmu, jakiejś niewiary, jakiegoś tchórzostwa, lenistwa i tak dalej, że, że kondycja jego moralna jest bardzo słaba. No i pytanie, dlaczego? Czy to coś takiego, co nagle wystąpiło, czy coś, co ma korzenie gdzieś w głębokiej y, przeszłości. I oczywiście te korzenie muszą być i te korzenie są. Y, I kiedy zacząłem opisywać te poszczególne grzechy główne Kościoła w Polsce, no, związane z, choćby z tym, że dużo wciąż się mówi o miłości bliźniego, a nie mówi się o miłości do Boga, że charakteryzuje się chrześcijaństwo mówiąc pamiętajcie, Chrystus was kocha, a nie mówi się o tym, że przecież Chrystus kocha każdego i my różnimy się jako katolicy tym od tych innych, których Chrystus kocha, że, że my kochamy Chrystusa i jesteśmy Jemu wszystko dać, Jemu swoje życie poświęcić, czy wiele dla Niego poświęcić i tak dalej, i tak dalej. Tych, tych grzechów jest masę. Na początku tytuł książki miało być siedem grzechów głównych, ale będzie ich dużo więcej opisanych. No i w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że przed opisem tych wszystkich grzechów powinien być jakiś taki rozdział wstępny, który mi się bardzo rozbudował, <clears throat> pod tytułem Destrukcja Kościoła Polskiego w Polsce, geneza upadku. No i zacząłem opisywać historię Kościoła Polskiego, sięgając coraz głębiej wstecz, bo problemy polski Kościół miał w trakcie zaborów, miał w trakcie wojen, miał, prawda, ginęli kapłani i tak dalej, miał w okresie międzywojennym, no i komuna, która tutaj zadziałała chyba najmocniej. No i teraz jak patrzymy w literaturę dotyczącą historii Kościoła w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, to co ciekawe, ta literatura, czy pisana z tej strony, czy z tamtej strony, to znaczy no lewica nie, nie pisze historii Kościoła, ale mówiąc z tej strony, czy z tamtej strony, mam na myśli no, różne opcje katolickie, <clears throat> to wszyscy piszą o bohaterstwie Kościoła, o heroizmie, o prymasie Wyszyńskim, o księżach wyklętych, o kapłanach prześladowanych, zamordowanych, więzionych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mało kto pisze o negatywnych zjawiskach, które wtedy z powodu komuny występowały w Kościele, a tych negatywnych zjawisk było bardzo dużo i były od początku. Przypomnijmy sobie chociaż słowa prymasa Wyszyńskiego, które wypowiedział po wyjściu z uwięzienia. Powiedział wtedy tak gorzko bardzo: tylko pies Baca i Niemiec wstawili się za mną. No a kiedy następowało aresztowanie księdza prymasa, to jego pies, owczarek podhalański o imieniu Baca, ugryzł jednego ze z ubeków. Natomiast potem komuniści wymusili na episkopacie takie oświadczenie bardzo kompromitujące i w zasadzie, znaczy nie chcieli biskupi podpisać wprost, że, że potępiają prymasa, ale że, że uznają jego aresztowanie za słuszne, ale potępili wprost biskupa Kaczmarka, który był niewinny, siedział w więzieniu z oskarżeń fałszywych i pośrednio jakby uznali, znaczy nie potępili tego aresztowania, uznali to aresztowanie i tylko jedna osoba nie podpisała z episkopatu tego dokumentu. Był to Niemiec, kapłan Niemiec, którego prymas Wyszyński przed aresztowaniem mianował na takie Dzisiaj niezrozumiałe stanowisko zastępcy biskupa. Prawda? W diecezji warmińskiej nie było biskupa i on pełnił funkcję biskupa i w związku z tym należał do episkopatu. I on tego dokumentu nie podpisał. Tylko pies Baca i Niemiec stanęli w mojej obronie, powiedział prymas Wyszyński. Znaczy to, to już samo o czym świadczy, ale po drodze było masę kapłanów agentów, byli tak zwani księża patrioci, którzy, których było ponad tysiąc, w porywach tysiąc pięćset, czyli do dziesięciu procent stanu kapłanów bieżącego, którzy byli za tym, żeby oderwać Kościół katolicki od Rzymu, byli, pochwalali komunizm i z tego powodu mieli dużo różnych, różnych bonusów. To wszystko pomińmy. Różne rzeczy działy się za komuny. Najważniejsze to, co stało się po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. W roku osiemdziesiątym ci, którzy pamiętają tamte czasy i którzy żyli jakby w ich środku, bo ja do takich należałem, no to wiedzą, że społeczeństwo było bardzo radykalne i Solidarność była bardzo radykalna. To znaczy radykalna tak, że no, nie było mowy o tym, żeby z komunistami układać się na jakikolwiek temat. Komuniści muszą odejść, prawda? Rosja sowiecka ich tutaj na bagnetach przyniosła, mają odejść. To są mordercy, złodzieje, zdrajcy. Później komuniści męczyli społeczeństwo przez dziewięć lat, przez osiem lat powiedzmy, przez dziewięć, bo w osiemdziesiąty, osiemdziesiąty pierwszy to zaczęli męczyć też, że nagle zabrakło żywności, zabrakło podstawowych artykułów, sklepy były puste. I jakby osłabiali to społeczeństwo, osłabiali Solidarność, której przywódcy byli gdzieś tam w obozach internowania, czy byli zabijani, czy w więzieniach. No i później zaczęły się rozmowy, prawda? Rozmowy z tymi, z którymi wiadomo było, że się dogadają. No i teraz komuniści zdawali sobie sprawę z tego, że znaczna część społeczeństwa jest dalej radykalna i że ten radykalizm, ta, ten antykomunizm gdzieś tam w całym społeczeństwie głęboko tkwi i w każdym momencie to może wybuchnąć. No i teraz tego się bardzo bali, bo to mogło oznaczać, że w najlepszym wypadku uciekną do Rosji, albo znajdą się w więzieniach, a w najgorszym wypadku, że po prostu zrobi się taka jedna wielka rewolta, jak oni nie, nie będą ustępowali i w wyniku tej rewolty komuniści będą wisieli na latarniach, także nie będzie tych latarni pustych bez wiszącego na nich komunisty. No i pomysł komunistów był taki, żeby Kościół jakby wsparł to porozumienie, prawda? Filozofię zaczęto taką prezentować, pokój, dogadanie się, zbratanie się, żadnej krwi i tak dalej. I, no i nas, zaczęły następować przygotowania do okrągłego stołu, prawda? I te przygotowania były jakby dwuetapowe. To znaczy najpierw rozpoczęły się rozmowy pomiędzy komunistami a Kościołem w Komisji Wspólnej, która istniała od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, ale była raczej po to, żeby komuniści mogli w jej ramach wymuszać coś na Kościele, a tutaj rozmowy przebiegały w ten sposób, tak to można odtworzyć, że komuniści powiedzieli Kościołowi, wy poprzecie okrągły stół i wszystko to, co tam będzie się działo, a za to my wam zapłacimy. Yy, zapłacimy. No i teraz dyskusja była yy, o cenę. No i ta dyskusja trwała, znaczy ona zaczęła się prawdopodobnie w osiemdziesiątym roku, natomiast no, intensywne rozmowy były osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem i, yy, i komuniści obiecali jakby dwie podstawowe rzeczy. Prawda? Pierwsza rzecz, superustawy yy, dające Kościołowi takie warunki, jakich nie ma w żadnym kraju w Europie, i dotyczące majątku, emerytur, swobody działania, wsparcia ze strony państwa, religii w szkole i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I te ustawy zostały uchwalone, znaczy kiedy Kościół poparł okrągły stół, zostały uchwalone przez ostatnie sejmy komunistyczne w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku i do dzisiaj te ustawy obowiązują, dzięki czemu tam było jeszcze masę różnych innych rzeczy, to można by poświęcić długi program, pokazując, co komuniści obiecali, prawda, między innymi na przykład sprowadzanie samochodów bez cła, później było masę afer, prawda, bo kapłani sprowadzali samochody z Niemiec, nie, nie płacili cła, a kto inny jak sprowadzał, to płacił takie cło, że w ogóle y, różnica w cenie samochodu od księdza, a, a samochodu od nie księdza no była rzędu tam trzydzieści, czterdzieści czy nawet pięćdziesiąt procent.
I drugie, co obiecali komuniści wyraźnie, to było likwidacja teczek księży. No, były dwa, dwa typy teczek, znaczy każdy kapłan miał teczkę w S B i jeżeli powiedzmy wstąpił do seminarium duchownego w roku pięćdziesiątym dziewiątym na przykład, to w osiemdziesiątym dziewiątym całe jego życie było opisane dzień po dniu, godzina, godzinę w tej teczce. Całe jego życie, ale oczywiście przede wszystkim wszystkie jego wpadki, błędy, grzechy, takie, które da się opisać, prawda? Wypadki samochodowe, pijaństwo, przekupstwo, nieślubne dzieci, homoseksualizm, no to cokolwiek. I to było opisane, ale niekoniecznie komuniści to wykorzystywali. Czasami było tak oczywiście, że przychodzili do, do danego kapłana i mówili, wiemy o tobie to, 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 to. Jak ujawnimy, to będzie z tobą koniec, nie ujawnimy, jak będziesz z nami współpracował. No, no i wielu kapłanów na, na tej zasadzie poszło na współpracę. Wielu. Teraz się mówi, że było to sześć tysięcy, ale ile naprawdę było, to chyba nigdy się nie dowiemy. I do niektórych przychodzili, proponowali współpracę, kapłan mówił nie. I oni go zostawiali w spokoju. I teraz dlaczego go zostawiali w spokoju? Dlaczego go, go nie kompromitowali? Dlaczego niekiedy nie przychodzili w ogóle do takiego kapłana, chociaż mieli na niego haki? Dlatego, że czekali. Komuniści byli cierpliwi, prawda? Kapłan miał trzydzieści lat i oni liczyli, że na przykład w wieku pięćdziesięciu lat będzie biskupem, albo będzie kimś w kurii, albo będzie rektorem seminarium duchownego i wtedy dopiero uderzą. Wtedy go do czegoś zmuszą, skłonią, będzie chciał wyjechać za granicę. Prawda? Bo czasami ksiądz mówił nie, bo ani nie zamierzał pracować naukowo, ani nie zamierzał wyjeżdżać za granicę, a później się okazało, że, że no bardzo mu zależy na wyjeździe za granicę i oni wiedzieli, yy, przychodzili. Więc każdy kapłan miał taką teczkę, a oprócz tego było nie wiadomo ile teczek kapłanów, którzy albo byli informatorami yy, komunistów, znaczy donosili na innych kapłanów, donosili, informowali o tym, co działo się w kurii i tak dalej, i gdzie indziej, w seminarium. Yy, I były teczki kapłanów T W, tajnych współpracowników. No, no i teraz w ramach tego akceptacji okrągłego stołu Kościół sobie wyjednał zniszczenie wszystkich tych teczek. I zobaczmy, że te teczki zostały praktycznie, zaczęły być niszczone w czerwcu osiemdziesiątego dziewiątego roku i były niszczone przez cały osiemdziesiąty dziewiąty i dziewięćdziesiąty rok. Na oczach całego społeczeństwa i na oczach całej klasy politycznej, również opozycji. Oczywiście Krzyczano, że komuniści źli, że niszczą teczki, ale przedstawiano to w ten sposób, że oni niszczą ślady swoich zbrodni, prawda, że to nie, niesłychane, ale jakby nikim niczym nie przeszkodził i oni te teczki zniszczyli, <coughs> znaczy część zniszczyli. Natomiast na pytanie, ile wynieśli i z ilu zrobili fotokopię, to jest inna sprawa. Komu te teczki sprzedali później, komu te fotokopie sprzedali, to jest, to jest inna sprawa. Poza tym no była taka sprawa, że nie udało się, nie niszczono teczek wywiadu, kontrwywiadu i służb specjalnych wojskowych, więc tam zachowały się informacje na temat kapłanów współpracujących z komunistami. Poza tym informacje się krzyżowały, prawda? Jak ja, ja jestem kombatantem z walki z komunizmem i kilkakrotnie się zgłaszałem, żeby mi dali papiery, jakie S B miała na mnie, i za każdym razem mi odpowiadano, że te papiery zostały zniszczone. Natomiast e, dlaczego w ramach niszczenia papierów opozycji? E, a to też ci, ta opozycja, która była przy okrągłym stole, ona tego chciała, bo tam też było masę agentów. W każdym razie e, nie było żadnych papierów w I P N-ie związanych z moją osobą, ale kiedy wielu moich kolegów otrzymało swoje papiery, to w tych ich papierach były informacje o mnie, prawda? I w ten sposób ja mogłem też odtworzyć pewne elementy swojej historii opozycyjnej, o których nie pamiętałem, bo na przykład kiedy Stański, jeden z przywódców K P N-u, dostarczył mi część swoich papierów, które otrzymał z I P N-u, no to tam był na przykład szczegółowy opis mojego pierwszego aresztowania, że razem poszliśmy na pocztę, tam zatrzymała nas służba bezpieczeństwa, oni mnie wtedy nie znali, zabrali mnie do Pałacu Mostowskich, to było szczegółowo opisane, pytali mnie, kim ja jestem, ja powiedziałem, że ja znam Stańskiego z uczelni, że to było przypadkowe spotkanie na kawę i później z nim poszedłem po koleżeńsku na pocztę. No i, i prawdopodobnie oni wtedy w to uwierzyli, że jeszcze mnie, jeszcze byłem zakonspirowany. Ale w każdym razie, że taka, tak to wyglądało, że taką historię im opowiadałem, to, to dzięki temu, tym papierom. Także informacje, które ostały się na temat kapłanów, pochodzą no, z takich źródeł, gdzieś w jakichś dokumentach świeckiego czy kogoś innego. No ale w każdym razie e, e, Wyso- znaczy, mogło być tak, że Kościół mógł zażądać, żeby komuniści oddali mu wszystkie te teczki operacyjne i teczki T W, <clears throat> ale w i, i mógł to utajnić i mógł jakby wewnątrz Kościoła po cichu to wszystko zanalizować i odkręcić te wszystkie sprawy, bo to, że ksiądz był T W, to nie oznacza, że on jest do rozstrzelania, prawda? To yy, święty Paweł też był T W, prawda, jako Szaweł, yy, a później był święty Paweł, prawda? Taki jest katolicyzm, że człowiek żałuje za grzechy, dokonuje zadośćuczynienia, yy, obiecuje poprawę i, i zostaje święty, prawda? Ale Kościół czegoś takiego wyraźnie nie chciał, odzyskania tych teczek, no bo prawdopodobnie wtedy byłyby naciski ujawnić, ujawnić i, i, i trzeba by jakichś agentów ujawnić i, i, i Kościół tego nie chciał. Tych agentów było za dużo i za wysoko. W każdym razie Kościół poparł okrągły stół rękami i nogami, bo przedstawiciele Kościoła byli w rozmowach wstępnych w Magdalence i przedstawiciele Kościoła byli przy okrągłym stole, niby jako obserwatorzy, ale jakby swoją obecnością to zatwierdzali, poza tym wcale nie byli obserwatorami, bo bardzo często jakby wchodzili. I co ciekawe, to jest oddzielna historia, ci, którzy byli w Magdalence i przy okrągłym stole, to byli w znacznej mierze agenci komunistów. Najciekawszą, czy jedną z najciekawszych postaci był tutaj ksiądz Alojzy Orszuli, który później został biskupem, który mało tego, że uczestniczył jako agent komunistyczny i przedstawiciel Kościoła w rozmowach w Magdalence i później przy okrągłym stole, to jeszcze Kościół go wyznaczył osobistym spowiednikiem i duszpasterzem Lecha Wałęsy, prawda? Czyli on pilnował Lecha Wałęsy, który był mało odpowiedzialny i, i, i często zmieniał zdanie, pilnował, co się z nim dzieje, prawda? I pytanie, prawda? Pytanie, które teraz, do którego, od którego zacząłem i, i na którym kończę ten program. <coughs> Co by było, gdyby Kościół zachował się zgodnie z tym, co było zawarte w dokumentach Kościoła, między innymi, czy przede wszystkim w encyklice o bezbożnym komunizmie, gdyby powiedział to, co powiedział ksiądz Popiełuszko, bo ksiądz Popiełuszko powiedział przed śmiercią, myśląc o, o kilku polskich biskupach, z diabłem się nie paktuje. No i gdyby Kościół przyjął takie stanowisko i powiedział, my z diabłem nie będziemy paktować i ostrzegamy Polaków, że z moralnego punktu widzenia, z katolickiego punktu widzenia to jest zło i to zło zawsze zaowocuje złem, co by wtedy było? Czy, yy, czy doszłoby do okrągłego stołu? Czy, czy ta część opozycji, która siedziała przy tym okrągłym stole i Komunistom oddawała połowę Polski, a, a komuniści mieli też oparcie w zachodnich koncernach, którym też masę rzeczy <clears throat> obiecali, to znaczy w istocie mieli oparcie w masonerii i francuskiej, i rytu francuskiego, i rytu szkockiego. Co by było, gdyby Kościół powiedział non possumus? Być może nic by się nie stało i dalej historia by się potoczyła tak, jak się potoczyła, ale Kościół miałby wtedy czyste ręce. Natomiast mogło, mogła sytuacja po, po, przebiegać inaczej i komuniści zdawali sobie doskonale sprawę z tego, że krew się nie może polać. Bo gdyby krew się polała, to oni musieliby wsiadać w samoloty i uciekać we wszystkie możliwe strony, straciliby swoje majątki, straciliby swoje różne przyszłe i teraźniejsze profity. I e, także wtedy żądanie byłoby jedne, jedno: oddajcie władzę. Oddajcie władzę, nie niszczcie archiwum, archiwów i dekomunizacja, lustracja, prawda, byłaby zupełnie inna Polska, inna gospodarka, inne prawo, nie P R L-owskie, byłoby, byłoby wszystko sto razy lepiej. Prawda? I co by było, gdyby, tego nie wiemy, ale niestety stało się tak, jak się stało, to znaczy Kościół wsparł ten okrągły stół i to owocuje do dzisiaj i nie tylko w, w takim sensie, że, że mamy to, co mamy, ale w tym zachowaniu Kościoła, który mamy dzisiaj, że Kościół znowu postępuje w ten sposób, jak postępował wtedy. Nie walczy o zbawienie ludzi, o realizację swojej misji, tylko załatwia interesy i słucha się władzy. Prawda? Robi to, co władza chce, często ze swoją krzywdą, krzywdą swoją w sensie Kościoła rozumianego jako, jako mistyczne ciało Chrystusa i jako lud Boży, prawda? Bo w wyniku tego, że tak wielu ludzi nie chodziło tak długo do Kościoła, stało się coś takiego, że ci ludzie już nigdy nie wrócą do tego Kościoła, więc jakby w wyniku tego, co działo się w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym drugim, Kościół stracił liczebnie no, jakiś olbrzymi, olbrzymi procent wiernych. To nie chodzi o to, że Kościół ich stracił, tylko chodzi o to, że oni stracili, odwracając się plecami do Chrystusa. Dziękuję bardzo.